Podzielcie się z innymi swoją pasją. Pod takim hasłem, pomimo niesprzyjającej pogody, odbyły się drugie dni hobby zorganizowane przez Stowarzyszenie Europa i My, Grodziskie Centrum Kultury oraz Stowarzyszenie Grupa Wsparcia Podwodnego Oxygen. Imprezie towarzyszył Marsz Różni a Równi promujący tolerancję na niepełnosprawność. W Grodziskim Parku swoje zainteresowania prezentowali między innymi pasjonaci tańca, wędkarstwa, nurkowania, krótkofalarstwa oraz tańca orientalnego. Na zakończenie odbył się finał Grodziskiego Konkursu Piosenki Żeglarskiej i Turystycznej Pod żaglami Teligi.
Czy w taką pogodę jak dzisiaj rybki biorą?
Zwłaszcza przed taką pogodą, jak się zmienia ciśnienie, jak burza jest na przykład, to wtedy ryba, zanim zacznie zmieniać głębokość pływania, zaczyna brać, żeby, żeby w tym, w tym czasie potem zmiany ciśnienia mogła, mogła sobie swobodnie odpoczywać, że tak powiem też.
A jaka pora dnia najlepsza na połowy?
Najlepiej chyba rano i wieczorem według mnie, wtedy najczęstsze brania są.
A w jaki sposób pan dzisiaj prezentuje swoje hobby?
No przede wszystkim na taką pogodę to bym zarekomendował namiot dobry, nieprzemakalny oraz sposób ustawienia wędek w ten sposób na duże odległości, zwłaszcza gdzie te duże ryby przebywają, można próbować się tam złapać.
Moją pasją jest modelarstwo okrętowe, jak również lotnicze. Bawię się w to już bez mała trzydzieści, trzydzieści dwa lata, z dwudziestoletnią przerwą, sześć lat temu temat wrócił u mnie w życiu.
Ta wystawa została przygotowana w imieniu dzieciaków, które są uczniami Zespołu Szkół imienia Hipolita Szczerkowskiego. Jesteśmy tutaj już na tym terenie Grodziska od czterdziestu lat. No i to są prace, które wykonujemy wspólnie z dziećmi na różnych zajęciach technicznych.
ميل ميل وسقيني يا واد عمي، ميل وسقيني، وانا مش عشطانة يا واد عمي، حبك يرويني.